Cześć, nazywam się Ewa Drzęźla i witam Cię w drugim odcinku podcastu Marketing w biznesie. Na co dzień zajmuję się prowadzeniem warsztatów, konsultacji i szkoleń z zakresu marketingu. Ale co ważne, łączę marketing z podejściem biznesowym i sprzedażowym. Jeśli chcesz doskonalić swoje umiejętności marketingowe, ale też spojrzeć na firmę z szerszej perspektywy, to znalazłeś właściwe miejsce. Bliskie mi jest stwierdzenie, by prowadzić biznes w zgodzie z sobą, a nie za wszelką cenę. Nie zabraknie również tematów związanych z wartością kobiecej energii w dynamicznym świecie przedsiębiorczości. A jeśli to wszystko połączymy w całość, to zaczyna dziać się magia. Gotowi? No to zaczynamy! Cześć, cześć, witam Was serdecznie w drugim odcinku podcastu Marketing w biznesie. Nie ukrywam, że ogromne emocje są we mnie po właśnie wypuszczeniu tego pierwszego odcinka, po tych wiadomościach, które dostałam i po tych miłych słowach. Naprawdę aż chce mi się dzisiaj tu usiąść i nagrywać ten podcast, chce mi się do Was mówić. Będę Wam opowiadała dzisiaj o takich krokach przed rozpoczęciem działań marketingowych. No bo to jest tak, marketerzy już mówią o marketingu. Mentorzy biznesowi mówią o takich tematach typowo biznesowych. Mentorzy finansowi mówią o finansach. A dzisiaj omówimy sobie takie trzy kroki, które są przed wdrożeniem działań marketingowych, o których się nie mówi. Bo zazwyczaj to jest tak, że marketer tego nie powie, marketer tego nawet nie robi. Zacznijmy od tego, że marketer tych tematów zazwyczaj nie porusza, no ale ja dzisiaj Wam je poruszę. Takie trzy kroki przed rozpoczęciem działań marketingowych. Zapraszam Was do wysłuchania drugiego odcinka podcastu. Z czym spotykam się na co dzień podczas konsultacji z klientami? Bardzo często są już wdrożone działania marketingowe, jak ktoś do mnie przychodzi, i są uruchomione reklamy. Czy to na YouTubie, czy na Facebooku, czy może LinkedIn, TikTok, Google Wyszukiwarka, obojętnie. Bardzo często są wdrożone reklamy. Nieraz jest wydawanych po kilka tysięcy miesięcznie właśnie na te reklamy, ale bardzo często one po pierwsze kierują na stronę główną firmy. Ta strona w ogóle nie jest dostosowana, nie jest przygotowana jako miejsce, gdzie mają lądować ludzie z reklam, którzy jeszcze tak naprawdę nic o waszej firmie nie wiedzą. Te reklamy są nieprzemyślane.
Ale dobra, konkretny przykład. Kampania Google Ads banerowa, targetująca grupę docelową właśnie po zainteresowaniach, budżet 3000 zł miesięcznie i tak przez 6 miesięcy. Firma jest to usługa wynajmu narzędzi budowlanych. Jeden lead kwalifikowany, czyli wydane 18 tysięcy złotych na leada kwalifikowanego. I niestety to nie jest opowieść wymyślona. Chciałabym, żeby była, ale niestety nie jest. Każdy od razu ma w głowie pytanie, dlaczego właściciel nie zauważył problemu? Dlaczego właściciel nie zauważył, że wydał 18 koła i tak naprawdę miał z tego jednego klienta? Ja wam powiem dlaczego. To nie jest wcale jego wina. Po prostu było tak, że wszystkie leady z firmy były wrzucane w jedno miejsce. No czyli leady były, kasa na marketing była wydawana, wszystko się zgadzało finansowo, czyli jest okej. I najgorsze jest to, że na starcie nikt nie sprawdził, czy w ogóle tamto miejsce reklamy, czy w ogóle to źródło ma sens. Później nikt nie przygotował strony, na którą była kierowana ta reklama, żeby tam właśnie wpadały leady i żeby klienci chcieli wypełniać formularz na stronie kontaktowej. Co gorsza, nikt nie badał właśnie, skąd te leady przychodzą i okazało się później, że pozostałe leady zazwyczaj wpadały z grup na Facebooku, ponieważ handlowcy pisali na temat właśnie tych narzędzi do wynajmu na różnych grupach na Facebooku i właśnie stamtąd przychodzili klienci bezpośrednio, a nie z formularza kontaktowego, ze strony internetowej, z tej właśnie kampanii, na którą szła kasa z budżetu marketingowego. Ale jak mogłoby to wyglądać? Najpierw zbadanie tej grupy docelowej tej firmy, czyli do kogo my chcemy trafić. Później sprawdzenie, gdzie oni są, gdzie oni bywają, gdzie oni szukają właśnie tych narzędzi. Opracowanie lejka marketingowego, dostosowanie strony internetowej, czy też specjalnego landing page'a, wdrożenie tego lejka, analiza, a później testy, eksperymenty i poprawianie aż do skutecznego i efektywnego lejka. No bo wiadomo, że musimy te nasze działania marketingowe analizować i poprawiać, żeby one miały sens. Co więcej, przed wdrożeniem takich działań marketingowych powinniśmy się do nich przygotować. Najpierw musimy opracować takie fundamenty, żeby w ogóle wdrożyć te działania marketingowe, a nie od razu puszczać kampanię reklamową i czekać na jakikolwiek efekt. No ale teraz, dlaczego to nie jest wina ani tego właściciela, ani innych właścicieli firm? Ponieważ właścicielko, właścicielu firmy, nie jesteś w stanie być wszystkimi. Wiadomo, że nie jesteś w stanie być marketerem, który przeanalizował setki sytuacji marketingowych. Wiadomo, że niektórzy z Was są marketerami, no ale nie jesteś w stanie być wszystkimi, nie jesteś w stanie być wszystkim. Bardzo często jest tak, że właśnie w firmach chcemy efektu tu i teraz. No i teraz zatrudniamy takiego marketera, mówimy mu, że potrzebujemy efekt tu i teraz, że potrzebujemy sprzedaży, że potrzebujemy leadów i to się wszystko musi zadziać już w tym miesiącu, bardzo często w pierwszym miesiącu jego pracy. Jest to bardzo, bardzo ważne.
No i co robi taki marketer? Od razu włącza reklamy, ponieważ jest to najprostszy sposób. Może uzyskać efekt tu i teraz, nie musi teraz opracowywać, ponieważ wdroży reklamy, uruchomi i czeka na efekt. Najszybszy sposób. No i nie będę tutaj nikogo za to karcić, ponieważ niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie włączył na szybko reklam, by podratować sytuację w firmie czy u klienta. Niestety, zazwyczaj kończy się to gorzej niż przed puszczeniem tych reklam, ponieważ nie dość, że te lidy albo są niejakościowe, więc handlowcy obdzwaniają te lidy i nie ma to żadnego sensu, albo nie ma w ogóle leadów i do tego jeszcze dokładamy ten budżet reklamowy, który wydaliśmy, czyli nie dość, że nie ma zwiększenia sprzedaży, no to jeszcze poszliśmy w koszty. Więc żeby uniknąć takich sytuacji, przed wdrożeniem działań marketingowych, bo to jest ważne, dzisiaj omawiamy, co się ma wydarzyć przed wdrożeniem działań marketingowych, opowiem właśnie o krokach, takie trzy kroki. Trzy kroki zadania, które powinieneś, powinnaś wykonać, zanim w ogóle podejmiesz się działań marketingowych. Jestem ciekawa, ile z Was już prowadzi działania marketingowe, już prowadzi kampanie reklamowe, a nie odrobiła tego właśnie, o czym będę dzisiaj opowiadała na początku swojej drogi, na początku swojej drogi marketingowej, ale nie martw się, zawsze możesz do tego wrócić i dalej prowadzić swój marketing, no ale gdzieś tam odrobić te zadanie domowe z początku. No dobra, no to pierwszy krok to analiza finansowa przedsiębiorstwa. No i teraz wiem, że wielu z Was mogłam zaskoczyć, no bo marketing, marketing, a ja tu będę o finansach opowiadała. No tak, ale prawda jest taka, że jeżeli nie zrobisz sobie tej analizy finansowej przedsiębiorstwa, nawet nie będziesz wiedział, ile możesz przeznaczyć pieniędzy na działania marketingowe, ile możesz wydać dosłownie kasy na te reklamy. No bo skąd masz to wiedzieć? Ja wiem, że to jest podcast marketingowy, ale to jest ważne. Odpowiedz sobie na pytanie, czy wiesz, ile zarobiłeś, zarobiłaś w poprzednim miesiącu, w poprzednim kwartale, a ile miałaś przychodu? To zazwyczaj wiesz, ponieważ wiesz, ile faktur wystawiłaś. Ale ile miałaś dochodu, czy miałeś? No właśnie, i tutaj się już rodzi problem. Bardzo dużo osób tego nie wie. Nie będę opowiadała Wam o finansach, bo to jest totalnie nie mój temat, ale taka moja wskazówka dodatkowa: nie łącz finansów prywatnych z firmowymi. Bardzo często działacie na jednoosobowych działalnościach gospodarczych, no i często jest tak, że zakupy z konta firmowego robicie też prywatne. No i później naprawdę nie wiesz, ile faktycznie zarabiasz. Nie wiesz, ile masz faktycznych kosztów firmowych, no bo pamiętaj, że nie wiem, zakup twoich ubrań to nie są koszty firmowe. Rozdziel sobie ten budżet prywatny od budżetu firmowego i to jest takie podstawowe wasze zadanie, zanim w ogóle zaczniecie te działania marketingowe, żeby określić, jaki jest twój dochód brutto miesięczny. Co to jest dochód brutto? Jest to twój dochód przed opodatkowaniem, czyli wszystko to, co po prostu dajesz do opodatkowania do Urzędu Skarbowego.
No i teraz po co to masz określić, jak my mówimy o marketingu? Mamy tu rozmawiać o marketingu, o kwestiach właśnie jaki budżet przeznaczyć na marketing, a ja Ci tu mówię o dochodzie Twojej firmy. A dlatego, że jak jesteś młodą firmą, na przykład do 5 lat na rynku, to powinieneś wydzielić na marketing od 10 do nawet 20% swoich dochodów brutto. No czyli wracamy. Jak nie będziesz znał swojego dochodu brutto, no to nie jesteś w stanie określić tej kwoty. Jak nie mamy tej kwoty, no to teraz się możemy marketingiem bawić. No bo chcemy wdrożyć działania marketingowe, no i rzucamy kwotami. No to wydajmy w tym miesiącu 3000 na marketing. Albo wydajmy w tym miesiącu 6000 na marketing. Ale my nie wiemy, ile możemy wydać. My tak naprawdę nie wiemy, czy w ogóle mamy takie możliwości. Bardzo często jest tak, że firmy żyją z miesiąca na miesiąc. Czyli wpływa kasa od klientów, wydają kasę od klientów i znowu czekają na kolejną kasę od klientów. Nie, nie popadaj w tą pułapkę. Naprawdę rozpisz to sobie, przeanalizuj sobie swój budżet, no i wtedy będziesz wiedział, wiedziała, ile możesz przeznaczać na kampanie reklamowe. No i teraz, jeżeli jesteś starszą firmą, taką już działającą, która już ma klientów i dość fajnie się jej powodzi, i tak powinieneś przeznaczać od 5 do 12% budżetu właśnie na działania marketingowe. I to też jest temat może nieczęsto poruszany właśnie, bo zazwyczaj to jest tak, że te firmy, które zaczynają, które walczą o tych klientów, no to tam się dużo mówi właśnie o działaniach marketingowych, o tym, jak to prowadzić, jakie budżety wydawać, ale w tych firmach takich, które już mają takich stałych klientów, nie zapominajcie o tym, że też powinniście prowadzić działania marketingowe. Marketing powinniście na stałe wpisać jako element swojej firmy. No i uznajmy, że wpiszecie sobie na stałe, że 10% budżetu dochodu brutto przyznajecie na właśnie działania marketingowe. I zobaczycie, że nigdy nie będzie sytuacji wtedy, że Wam zabraknie klientów. W firmach takich, które już działają, które mają klientów, to może być tak, że teraz tych klientów mamy dużo, nie prowadzimy działań marketingowych, bo jesteśmy zapchani pod sufit, no ale ci klienci odpadają, odchodzą, nie wiem, wykonałeś już dla nich usługę, oni nie potrzebują więcej, no i się rodzi problem. I wtedy jest taka pułapka. Znowu szybko wdrażamy działania marketingowe. Jakie? No oczywiście nieprzemyślane na szybko, bo co potrzebujemy? Efekt tu i teraz. Więc na szybko wdrażamy działania marketingowe i znowu wchodzimy w ten taki kołowrotek, że wydajemy kasę na marketing, która niekoniecznie się zwróci, bo jest to nieprzemyślane, nieprzygotowane. Przeznaczcie sobie naprawdę część tego dochodu brutto, żeby właśnie mieć zawsze stale prowadzone te działania marketingowe. No i okej, to jest pierwszy krok, który chciałabym, żebyście wykonali właśnie przed w ogóle przystąpieniem do działań marketingowych. No i teraz drugi. Przeanalizuj swój produkt czy usługę. No i okej, znowu nie o marketingu, nie? Ale odpowiedz sobie na pytanie, czy uważasz, że twój produkt, twoja usługa jest dobra? I teraz jak ja bym zadała Ci pytanie, dlaczego twoi klienci kupują twój produkt? Dlaczego twoi klienci powinni kupować twój produkt? Co im dajesz?
Co mówią Twoi klienci na rozmowach z handlowcem? Albo co mówią Twoi klienci na rozmowach z Tobą? Bo bardzo często jest tak, że w mniejszych firmach to właściciel jest sprzedawcą, to właściciel sprzedaje. Czy Ty słuchasz swoich klientów? Czy Ty wiesz, co on mówi o Twojej firmie, o Twojej usłudze? No i teraz często jest tak, że jak pytam, dlaczego klient ma kupować Twoje produkty, a no bo jestem super. Cieszę się, że jesteś super, zgadzam się z tym, że jesteś super, ale to nie jest odpowiedź. Oczywiście każdy z Was jest super, tym bardziej, że słuchacie podcastu i chcecie się rozwijać, a tak trochę nie na temat, ale nie wiem, czy wiecie, że aż 40% Polaków słucha podcastów. Jak ja to przeczytałam, są to badania przeprowadzone przez Love Brands Group. Naprawdę uważam, że to jest super, uważam, że to jest wow, bardzo się z tego cieszę. A do 24 roku życia jest to aż 64%. Naprawdę jest to mega przyszłość. Bardzo się cieszę, że młodzi ludzie chcą się rozwijać i słuchają właśnie podcastów. No dobra, ale wracamy do tego Twojego produktu czy do tej Twojej usługi. Rozpisz proszę, dlaczego klient ma od Ciebie kupić. Dokładnie, dlaczego klient ma kupić Twój produkt, Twoją usługę, no i dlaczego ma to zrobić właśnie od Ciebie. No ale żeby było prościej, no to omówmy to na przykładzie, no na przykład moich konsultacji. Moją usługą jest na przykład są konsultacje indywidualne. Dlaczego klient powinien kupić konsultacje indywidualne? No bo po pierwsze, potrzebuje pomocy. Drugie, potrzebuje nakierowania na rozwiązanie problemu. Chce zwiększyć sprzedaż, chce wprowadzić marketing, chce rozwinąć wizerunek marki. I tu mogłabym wymieniać jeszcze mnóstwo powodów, dlaczego mu są potrzebne konsultacje. Ale to nie wszystko, bo teraz muszę sobie jeszcze odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ma kupić właśnie u mnie te konsultacje marketingowe. Dlaczego ma zapłacić za godzinę mojej pracy i dlaczego właśnie ja mam mu opowiadać, dlaczego właśnie ja mam mu pomagać i dlaczego ze mną ma analizować te swoje działania marketingowe. No to rozpisujemy. Jedynka, bo łączę marketing z działaniami biznesowymi i sprzedażowymi. 2. Mam ponad 8 lat praktycznego doświadczenia w marketingu i ponad 10 lat w prowadzeniu firmy. Ok, co jeszcze? Przepaliłam na starcie miliony na kampaniach reklamowych, żeby metodą prób i błędów, no niestety, ale żeby metodą prób i błędów się nauczyć, dlatego jestem dumna z tego, że nie jestem teoretykiem, ale jestem właśnie praktykiem. Co jeszcze? Wydałam na kampanie reklamowe u moich klientów ponad 12 milionów już łącznie. Na pewnym etapie po prostu przestałam liczyć.
Prowadziłam działania na 6 z 7 kontynentów, czyli mam doświadczenie w międzynarodowych kampaniach marketingowych, jeżeli klient na przykład tego będzie potrzebował. Specjalizuję się w strategii marketingowej. Na co dzień prowadzę warsztaty marketingowe, czyli jestem na bieżąco z nowościami w marketingu. Już odpowiedziałam sobie, dlaczego klient ma kupić ode mnie te konsultacje, no ale lecę dalej. Staram się jak najwięcej takich plusów, wyróżników opowiedzieć na ten temat. W pierwszej piątce talentów Gallupa mam wizjonera. No i to na pierwszym miejscu. Niestety czasem jest to przekleństwo, czasem błogosławieństwo, ale o talentach Gallupa innym razem. Ale pozwala mi to spojrzeć do przodu na firmy, zobaczyć dalej i co więcej, potrafię to zwizualizować, potrafię zwizualizować tę koncepcję i opowiedzieć o tym klientowi. Mam też, jak już trzymamy tego Gallupa, to mam też odkrywczość na czwartym miejscu, co bardzo pomaga mi w takich pomysłach na bieżąco. I wiem o tym, że przychodzi mi to z lekkością, dlatego że moi klienci często mi na konsultacjach mówią: Ewa, ty sypiesz tymi pomysłami jak z rękawa, skąd ty to bierzesz? No i ja mam zawsze z tyłu głowy, no dziękuję ci moja odkrywczość, nie? Bo naprawdę mi w tym pomaga. Też w jednej z piątce talentów Gallupa mam naprawianie. Co to znaczy? Kocham rozwiązywać problemy. Czasem jak ktoś pyta nawet, czym się zajmuję na co dzień, no to mówię, że naprawiam to, co złe w firmach. Ja mogłabym tak dalej mówić, mogłabym dalej szukać tych swoich wyróżników, mogłabym dalej szukać tej odpowiedzi na pytanie, dlaczego to właśnie ode mnie konsultacje marketingowe powinien klient kupić. No i wy musicie zrobić to samo w waszych firmach. Jest to takie wasze zadanie domowe do odrobienia, ponieważ jeżeli wy tego nie przepracujecie, jeżeli wy przed rozpoczęciem tych działań nie odpowiecie sobie na pytanie, dlaczego klient to właśnie waszą usługę ma kupić, no to jak wy ją chcecie sprzedać klientowi? Bo jesteście super? Jesteście, ale to nie jest wystarczająca odpowiedź. Naprawdę odróbcie takie zadanie domowe, spiszcie to. Nie rozmyślajcie tylko o tym, ale naprawdę napiszcie to. Nie wiem, na kartce, w Trello, każdy ma jakieś takie swoje miejsce, gdzie zapisuje różne rzeczy. Napiszcie wyróżniki waszej usługi czy waszego produktu i to nie jest tylko dla was. To będzie potrzebne marketerom, handlowcom, osobom, które będą z wami współpracowały. Naprawdę, odrabiając to zadanie domowe, sami się zdziwicie, ile możecie fajnych, ciekawych rzeczy powiedzieć na temat waszej firmy, waszych usług, waszych produktów. Jest to świetne zadanie domowe, które każdy powinien odrobić właśnie przed startem tego marketingu, ponieważ musi wiedzieć, co będzie sprzedawał. No to trzeci krok, taki krok, który powinien każdy zrobić właśnie przed startem tych działań marketingowych, to jest określenie celów swoich działań. Czy masz określony cel na ten miesiąc? Czy masz określony cel na ten kwartał?
Czy masz określony cel na ten rok? Na 5 lat? Gdzie będziesz jako firma? A gdzie będziesz jako człowiek? No i teraz oczywiście cel. Każdy z nas myślę, że zna metodę SMART, jeżeli chodzi o wyznaczanie celów, czyli cel specyficzny, mierzalny, osiągalny, realistyczny oraz ograniczony czasowo. Przykładem może być sprzedaż kursów online, 300 kursów w rok. Przeliczyłam, że 300 przez 12 jest to 25 kursów miesięcznie. Rozpisane oczywiście z podziałem na miesiące, bo to nie będzie tak, że w pierwszym miesiącu 25 sprzedam i w ostatnim też, ale zaczynamy wiadomo od 5, 10, a w ostatnim możecie mieć nawet 50. Musicie to realnie rozpisać, bo jeżeli źle to rozpiszecie, to co się wydarzy po pierwszym miesiącu? Zrezygnujesz. Wyobraź sobie, początek marca wrzucam cel na 25 sprzedaży kursów miesięcznie. No i teraz w 3 tygodnie, bo tyle zostało do końca marca, mam tyle sprzedać. Jest to nierealne i od razu znika motywacja. Więc musisz sobie te cele rozpisać, musisz sobie je określić. Cele sprzedażowe, jakaś kwota sprzedaży, skuteczność sprzedaży, cele marketingowe, liczba leadów, liczba obserwujących, liczba wejść na stronę, ile użytkowników odwiedza Twoją stronę. Musisz poznać te cele, żeby wiedzieć, do czego chcesz dążyć. W tych działaniach marketingowych, jak już zaczniesz prowadzić, to one muszą mieć cel. No bo teraz inne działania marketingowe będziemy prowadzić komuś, kto chce zwiększyć rozpoznawalność marki, więc zależy mu bardzo na zasięgu, na budowaniu zasięgu, budowaniu społeczności, a dopiero później monetyzowaniu swojej społeczności, a całkowicie inny cel jest na przykład w e-commerce'ach, które muszą sprzedać tu i teraz. Więc określ swoje cele, a dopiero później rozpocznij działania marketingowe. Prowadzenie działań marketingowych w firmie bez celu, no to jest tak jakby, nie wiem, wsiadam w auto i chcę jechać na wakacje. No ale jeżdżę wokół jednego ronda niedaleko mojego domu, bo nie wyznaczyłam sobie celu. Ale tu też Wam powiem, że no czasem warto pojeździć samochodem bez celu. Jest to cenny czas na takie swoje rozmyślania, na takie myśli sama z sobą. Ja zawsze mówię, że u mnie najlepsze pomysły rodzą się właśnie w samochodzie albo w wannie. Więc tutaj cele w firmie jak najbardziej wyznaczaj, a pojeździć czasem samochodem bez celu możesz. Już kończę, bo widzę, że się rozgadałam, miał to być krótki odcinek podcastu. Takie 3 zadania domowe do wykonania przed rozpoczęciem działań marketingowych. Określ swoje finanse i je uporządkuj, wtedy wyznaczysz swój budżet marketingowy, bez tego ani rusz. 2. Opowiedz o swojej usłudze czy produkcie ze szczegółami, dlaczego klient ma od Was właśnie tą usługę czy produkt kupić. I 3. Określ swoje cele. Określ, dokąd zmierzasz jako firma. Określ swoje cele sprzedażowe. No i nie byłabym sobą, jakbym nie zostawiła Was z jakimś takim zdaniem do przemyślenia. Bo omówiliśmy sobie te kwestie takie techniczne, zadałam zadanie domowe, co powinniście zrobić.
Ale teraz coś takiego, to nie jest zadanie domowe. To jest zdanie, z którym chcę Was zostawić. Każdy go przemyśli na swój sposób. Z jednymi to zdanie będzie rezonować, z innymi nie. Umysł jest jak ogród, a myśli to nasiona. Od Ciebie zależy, co wyrośnie. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!